Nie bądź tą pierdzieloną wodą, tylko bądź tą szklanką, która właśnie wszystkich tych gości wokół ciebie kształtuje, a nie na odwrót.
Pieniądze masz?
Mam, ale to czekaj, no to przecież muszę najpierw zobaczyć, co to jest warte.
Co się zetrze?
Dobra, to schodź, no.
Widzisz, łazi.
A co to za te koła tu masz?
Osiemnastki to są albo felgi.
Ale fajne, rzeczywiście.
Nie, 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 tak nie, tak nie rób. A najważniejsze, że to jest bezwypadkowy. A czy to? No to jest, ja bym tego nawet nie klepał. To jest, nie przeszkadza w niczym. Rdza, mówię ci, widzisz, rdza nie bierze.
No dobra, otwórz maskę, zobaczymy, co tu jest. Tu widzę, że inaczej troszeczkę te mechanizmy, ale to nowoczesne samochody tak mają. No i co, ile tu jest koni?
No tu jest osiemdziesiąt pięć koni, ty zdajesz sobie sprawę?
O kurde, to prawie setka.
No prawie setka. To jest jeden trzy. Ale to jest nic, chłopie, to jest nic, bo tu jest gaz, to jest najważniejsze.
Aha, no tak, rzeczywiście.
Tu masz instalację gazową i ja ci powiem, że to jest też nóweczka prawie. Ona ma dziesięć lat.
Ja. Powiem ci, no powiem ci, równiutko chodzi ładnie, to to, to sobie cenię rzeczywiście.
Pięknie, pięknie pracuje. Równiutko, to jest jak nóweczka.
O, hot, nie byle co, dwanaście V.
Płyny wszystkie, zero, żadnego ubytku.
A tu jest trochę ponad stan nawet, to widzę, że właściciel dba o to.
No to to już dostaniesz ode mnie troszkę ponad stan.
No, płyny zatankowane, no podoba mi się to.
Akumulator masz prawie nowy, pięcioletni dopiero.
Sprawdźmy, jak to hula. Pokaż, jak na benzynie chodzi. A weź teraz włącz gaz. O kurde.
<laughs> Ja pierniczę.
Ja nie mam pytań. Wszystko w środku, tylko ta rdza troszkę mnie tak, bo tu widzę, że łapie rdza.
To jest rdza? To ptak nasrał, a nie rdza.
No.
Szczotka wyczyścić i będzie.
Można go otworzyć?
No proszę bardzo.
No jest pojemny rzeczywiście.
Popatrz. To spokojnie.
Ze sto kilo mięsa mogę przywieźć. Ja pierniczę. No.
No jeszcze na tylne siedzenie można trzasnąć. Jak złożysz fotele, to jest trzysta wejdzie.
Jakie to delikatne jak aksamit dosłownie.
To jest takie jakbyś, jakbyś mógłbyś spać na tym sobie. Patrz, widzisz, człowiek wchodzi spokojnie do bagażnika. Mówią, że to tylko w sedanie.
Konserwacja widzę wzorowo przeprowadzona.
Wszystko jest zabezpieczone.
No.
Patrz, tutaj przekroje były konserwowane, widać, bo jeszcze olej cieknie. Zauważ to, że jak kupujesz, masz prawie pełną butlę od razu, także to trzeba będzie odliczyć. Pełna elektryka, to jest pełna elektryka. Słyszysz ten dźwięk z tych głośników?
To popatrz, to, to papier, to, to podsufitka przecież to jest jak nóweczka.
To sprawdźmy klimatyzację. A co tak huczy?
Ej, pewnie jest pasek mokry, bo rano rosa była.
Aha, no dobra, to zaraz przestanie, nie?
No czy tak, zaraz przestanie, ale na razie wyłączmy, bo to szkoda marnować. Proszę. To jest energię czerpie nie z akumulatora, tylko bierze z, z, nie z siły hamowania bierze po prostu.
To jest bateria słoneczna może?
Kierow, kierownica skórzana, yy, podgrzewane fotele.
Kierownica.
Pasy masz regulowane, zobacz sobie wysokość pasów. Możesz sobie regulować dla dziecka, dla koksa. Pięknie po prostu wszystko pracuje. Czasami coś tam trzeba użyć siły, bo to wiadomo.
Z którego on jest roku?
dwa tysiące czternaście. Ten dźwięk taki, słyszysz, taki specyficzny.
Jak cięciwa takiego najlepszego refleksyjnego łuku. No jest maszyna, no nie oszukujmy się, no jest. A światła jakie tu masz?
Wszystkie mam światła. Mijania drogowe, postojowe. To teraz już nie ma takich świateł. Opony masz prawie nówki, patrz na bieżnik.
A to nie są zimowe?
To są zimowe, tak.
A to czemu nie wymieniłeś na letnie?
Letnie dostaniesz. <laughs>
A to co to jest?
No co to jest?
No nie wiem właśnie co to jest.
Urwałeś klamkę po prostu.
sto, sto pięćdziesiąt, sto siedemdziesiąt.
sto siedemdziesiąt? sto siedemdziesiąt złotych? Rafał, co ty głupka ze mnie robisz? Przy dwieście miało być. Szukaj tam w drobnych jeszcze. Nie chowaj tego, miałeś piątkę, widziałem. No.
No więcej nie mam, no nie ma, nie mam więcej, no.
Dobra.
Zabij mnie, ale nie mam.
No to co nam pozostało? Umowę spisać.
No i jedziemy.
Tylko na umowie musimy, wiesz, zaniżyć kwotę, żebyś podatek nie zapłacił taki. <laughs>
Czyli co, sto osiemdziesiąt.
sto dziewięćdziesiąt, ja myślę. To jest taka już ostatnie, ostateczne słowo to jest. Jest?
Jest.
Dobra. No to możesz już sobie przejechać trochę. pięćdziesiąt, sto, sto pięćdziesiąt. To sto dziewięćdziesiąt miało być. Rafał, czekaj. Rafał, sto dziewięćdziesiąt miało być do cholery. To jest brat. Bagażnik można najpierw, nie przeszkadza to w niczym. <laughs>
Jak to według wiedźmińskiej sagi, coś się kończy, coś się zaczyna. Ostatni KETOLOG, ale i pierwsza jazda. Więc co, zamykamy drzwi i jedziemy.
Hamulec ręczny jeszcze nas trzyma trochę.
Hamulec ręczny był, ale to nic. Spokojnie, nie takie hamulce w życiu nas jeszcze spotkają. W którą stronę chcę wyjechać? Do tyłu, do przodu?
A ja sobie teraz siedzę jak król.
Ostatecznie zdobyłem to berło, berło szacunku wszystkich samców, czyli pierdzielone prawo jazdy. Wszyscy mnie mijają, ale mam to w dupie, bo jadę przepisowo. A bus pas, Boże, trzeba będzie skręcić.
To buspas dopiero potem, gdzie buspas będzie. A kto by to skręcał?
Ale się zawaliłem ładnie.
<laughs> To teraz ja nie wiem, czy to jest...
Ale się zawaliłem, ja nie mogę.
Może by zawrócić już, co? Oj, to żeby to takie były problemy w życiu, nie?
Co za gówno. No, żeby takie problemy wszyscy mieli, to bym naprawdę był zadowolony. I takich problemów wam życzę, że nie zdążyliście se zjechać na buspas. O, jeszcze jakiś gnój tu chce wlecieć, patrz.
<laughs> No, jakby uchlał, stał.
W Sopocie jak byłem, to tutaj mnie ugryzł taki gnój, że po prostu zdech od razu, jak mnie ugryzł. Nie wiem dlaczego tak się stało, ale śmieszne to było.
<laughs> No jak to co, ketony.
Jeszcze chciałem wam opowiedzieć, co to znaczy jechać capem tutaj na Podkarpaciu. Jak jedziecie samochodem i jak ktoś wam powie, że jedziecie capem, to znaczy, że po prostu nie zredukowaliście biegu i ja tak ostatnio na skrzyżowaniu jechałem capem właśnie.
Ale zjawisko takiego jazdy, <laughs> jazdy na, na, na capie <laughs> można w, przy elkach zauważyć często.
<laughs> No. Tak.
To nie.
Na egzaminie miałem taką sytuację, że facet tak popatrzył na mnie i potem mówi: proszę pana, ja wiem, że mm, pan ma dosyć dużo siły, bo widzę po rękach, że chodzi pan na siłownię, ale te biegi prosiłbym tak troszkę delikatniej wrzucać. <laughs> I to jest fakt.
A nie fakt autentyczny.
Ten jest nawet autentyczny.
Stąd już. Zaczynaj skręcać już. I nosem ciągnij tam po tamtym. Już dokręcaj tam. Dokręcaj, dokręcaj. Jeszcze, jeszcze ciągnij. Dobra. O, widzisz?
O kurde, ale zajechałem. Masz, Piotruś?
Pierwszy bilet w życiu.
Kierunkowskaz, żeby to nie było jakoś tak, wiecie.
No, bo tu i tak nie wolno skrę- skręcić w lewo.
No to jak nie wolno, to co to jest to?
No właśnie nie wiem.
Dziękuję, moi drodzy, za jazdę. Idziemy robić trening. Mądre słowa na schodach.
Tak.
Dawno nie było, same takie głupie były. To coś teraz mądrzejszego powiem. Skoro nie znajdujesz nic, dlaczego warto żyć, najlepiej znajdź coś, za co warto umrzeć.
A teraz bez pompy pozowanie.
Ale głupio.
<laughs> Czego głupio? Nie, dobrze.
Beznadziejnie. Mały jak dupa. <laughs> Dobra, to co tam?
<laughs> Jaki ma... mały. No trzeba pokazywać też ludziom, jak się bez pompy wygląda, nie?
Niestety więcej nie wycisnę.
No. <laughs>
Na samym początku, jak oglądaliście mój kanał, to wiele razy polecałem właśnie połówki do progresu. Bez tego nie będzie progresu. Na poziomie y, takim, kiedy trenujecie już kilka lat, no to co, co wy chcecie, dwa i pół dokładać z treningu na trening? Nie oszukujmy się. Każdą połóweczkę kochamy na Podkarpaciu. <laughs> Tak jak tam, nie wiem, w Mazowieckim się mleczko pije po treningu, <laughs> tak u nas się połóweczkę wali. Pamiętacie, jak mi się kolana schodziły? Już troszkę mniej. Pracuję nad tym cały czas.
How the fuck do I feel? God damn it, I'm insane. Yo, it's our moment to blow, cause we plan this whole thing. If you get chosen, then get focusing on your own lane. This isn't coasting, no ocean, we growing by the day. Oh my God, no my goodness, let me pause this beat. I'm feeling I'm like a Buddha, so maybe I should.
Ludzie by chcieli, żeby nagrać wreszcie jakąś kontuzję.
Kontuzję nagrać? Myślę, że tutaj łatwo to zrobić. Zaraz spierdzielimy jakiś rotator. Opa! O!
They're hearing crickets in stables, cause all they had was Whitney. Fuck all these quickies and gimmies, cause they were I was sitting. I'm trying to make
Nagrało się?
Fajne ujęcia.
Na, nagrało się? Jak kontuzję złapałem?
No nagrało się. Nagrało się.
No to dobrze. Pamiętajcie, róbcie trening tak, do tego stopnia, żeby wam się gęba nie otwierała i nie było... Bo to, co się tam w mitochondriach dzieje, to ja nawet nie chcę gadać.
Ale powiesz pewnie niedługo.
Powiem niedługo w merytoryce, w taki sposób jak lubicie, obserwujcie. Gdzie często pytacie...
Mordę moją było widać.
No... Czyli na wakacjach mówisz, że jak oszczędzać?
Na wakacje można zarobić jeszcze. Jedziemy na wakacje, bierzemy maszynkę do golenia, bierzemy wszystkie akumulatorki, powerbanki, laptopa, wszystko ładujemy na wakacje, bo tam jest prąd za darmo. Wyjeżdżamy z tego, z wakacji z naładowaną komórką na sto procent. <laughs>
To jak wróciłeś do domu, to rachunek był niższy.
Od razu był niższy. No i w dodatku jeszcze można wziąć sobie mydło na przykład, jak jest czasami za darmo. <laughs> Czasami są szamponiki takie małe.
To jeszcze na koniec powiem coś takiego fajnego, bo zauważyłem u pannic wszystkich, które idą na siłownię e, przez salę, że macie taką fajną manierę, że sobie idziecie i sobie pijecie wodę. I czasem niestety widać, jak się patrzycie na nas i to wygląda jakoś tak. Urocze to jest, ale jak jeszcze u dziewczyn to zrozumiem, tak u facetów nie. No cicho, bo dobra muza.
Fajne.
I can find...
How the fuck do I feel? God damn it, I'm insane. Yo, it's our moment to blow, cause we plan this whole thing. If you get chosen, then get focusing on your own lane. This isn't coasting, no ocean, we growing by the day. <laughs>
Kanie.
Ja myślę, że warto powiedzieć takie rzeczy.
<laughs> Nie warto takie rzeczy mówić.
<laughs> Warto.
<laughs>
<laughs> Dobrze jest przyjść z partnerem treningowym. Piotr to oczywiście mój brat dla niewtajemniczonych. Tylko czasem tak się zdarza, że ten partner treningowy beka, no i to tak.
O, to nie ja.
Teraz tak się stało, ale to już i tak nie udowodnię tego, bo jak.
A to tamten tam, o.
Critics and labels, cause only fans will get me.
No. Ja to dobrze to idzie.
You hit your limit, the minutes, cause all you had was envy.
Elegancko poszło.
Yeah, I understand it, I listen, baby, so I be friendly. This is my time in the kitchen, baby, so I'll be deadly. <laughs> Yeah. So I'll be deadly. No need for nervousness, nah, I'm a monster daddy. This is my purpose, bitch, uh-huh, I'm confetti. I'm about to murder this, uh-huh.
How the fuck do I feel? God damn it.
Przy czwartym już glikoliza się skończyła. <laughs> Tylko beta-oksydacja.
If you get chosen, then get focusing on your own lane. This isn't coasting, no ocean, we growing by the day.
Bo to pierwszy dziennik twój w życiu, nie?
<laughs> No, no, no dobra, pierwszy niech będzie, no.
No, no i jak go zdobyłeś?
Ale dostałem. <laughs> A ja powinienem czarny mieć.
Ale ja mam sometimes it's okay to be selfish. Idealnie jak ja. A tu dream more and never stop.
I am dream more and never stop. Pasuje, bo w moim wieku to już trzeba...
To już tylko sny zostają. Idziemy.
Rafał, no bo ludzie nie zrozumieli tych mądrych słów na schodach z tym umieraniem.
No.
I chcieli, żebyś troszkę wyjaśnił temat.
No to proste, to jest tak jak ja zrobiłem. Jak nie, nie znalazłem niczego, co bym kochał, no to znalazłem ketozę, e, za którą warto umrzeć. No jak mi miażdżyca napadnie, to umrę. <laughs> Koniec chyba. Dziękuję wam, że byliście ze mną w kolejnym sezonie. A oto przedstawienie bohaterów.
Oj, koniec?
Koniec, no. Zarąbista scena. A czemu nie dasz mi <laughs> w drugą stronę prowadzić? Wystarczy, mówisz?
Wystarczy tych wrażeń. Yeah.
Kurde, to jest maszyna. Ketoptak był w tym sezonie? Coś tam go było, ale myślę, że nie zasłużył se na, na kredyt, nie?
Ty, nie zasłużył, nie, nie, za mało.
Nie, nie damy. Oraz ketopannice. Ohoho, takie naprawdę ketogeniczne te pannice były.
Są? No.
Jedna rzecz, moi drodzy, na koniec tego sezonu, bo dużo rzeczy dobrych się wydarzyło, coś tam też e, nie wyszło, ale to mniejsza o to. Podsumowując to wszystko, chciałbym wam powiedzieć, warto po prostu robić swoją robotę, e, mieć w dupie wszystkie te opinie na swój temat, e, wpływ tego całego otoczenia, tego gówna, które nas otacza. Bo co to jest za facet, który po prostu e, bierze pod uwagę czyjąś opinię, że tam, o, to czego nie zjesz tego na przykład, albo tamtego. Kurde, jak jem to czy to, to co cię to obchodzi? Ja jem tak i tyle. Więc nie przejmujcie się tym, że o, co to będzie na przykład, bo nie zjem ze znajomymi y, kebaba. To co to za znajomi do cholery, którzy nie zrozumieją tego, że żyjecie inaczej. Nie bądź tą pierdzieloną wodą, tylko bądź tą szklanką, która właśnie wszystkich tych gości y, wokół ciebie kształtuje, a nie na odwrót. I tak macie się zachowywać. Y, takie coś popieram. Do następnego sezonu prawdopodobnie będziemy po wakacjach. W trakcie tego wszystkiego oczywiście będą jakieś dni jedzenia, jakieś treningi. Wszystko to zostanie.
Ja muszę troszeczkę też odpocząć od tego błaznowania, od tych e, wszystkich scen e, z bananami. <laughs> Wymyślić coś nowego. Na razie, moi drodzy. E, Życzę wam wszystkiego dobrego. Niezależnie czy żrecie węgle, czy żrecie tłuszcz, e, jesteście dla mnie inspiracją pod względem e, nie tylko takim, że chcę wam coś pokazać, e, jak, że można żyć inaczej, e, że można wyznaczać w jakiś sposób nowe standardy, ale też taką jesteście dla mnie inspira- inspiracją, że po prostu no fajnie się wstaje dla kogoś, kto na przykład docenia to, co robisz. Wstajesz, kurde, i masz w głowie po prostu te wszystkie komentarze. No, dla mnie nie ma nic lepszego. I chyba tyle mam do powiedzenia.
Dziękuję, ciociu.
Dziękuję ciociu, dobranoc wujku, e, miks tłuszczowy, keto ptak, e, co tam jeszcze?
Padlice.
<laughs> Keto pannice.